Przed Wami Lego Speed Champions Ferrari F40. I bardzo eleganckie pudełko. I sporo naklejek. I jak w tych zestawach bywa, dość obszerna instrukcja. Tym razem kierowcą jest kobieta. Nie wiem tylko, dlaczego we wszystkich tych włoskich pojazdach kierowcy mają zawsze ze sobą klucz. Na szczęście są też elementy lakierowane. No i cóż, stało się. Zarażony przez brodatego geeka, którego serdecznie pozdrawiam. Oczywiście odbiło mi na punkcie, troszeczkę mi odbiło, na punkcie małych modeli z serii Lego Speed Champions. I oto przed Wami Ferrari F40. Przepiękne, kultowe, jedyne w swoim rodzaju i ostatni hipercar, albo i pierwszy, i zarazem ostatni, który został stworzony jeszcze za życia Enzo Ferrariego. Naprawdę model prezentuje się rewelacyjnie, podobają mi się jego proporcje, są genialne. Spójrzcie tylko na ten bardzo długi dziób i na ten długi tył. Są tutaj, jak widzieliście na filmie, bardzo fajne techniki budowania, techniki łączenia elementów, jak tutaj z tyłu pod po prostu wydechem. Tutaj użycie tej flagi, użycie samego wydechu, a nawet malutki akcent, który widzieliście w formie włoskiej flagi. Tutaj mamy zielony, biały, czerwony. Taki mały akcencik, który bardzo mi się podoba. No i nie wiem, bo nie sprawdzam, ale chyba jest to jedyny z Lego Speed Champions, który ma kobietę. Jeszcze rzuciło mi się w oczy, że nie wiem dlaczego, ale ten model jest troszkę cięższy niż inne, które mam z tej serii, jak Koenigsegg czy Pagani. Bardzo mi się podoba tutaj Po prostu to wcięcie drzwi, to łączenie jak zostało zrobione. Kabina we wnętrzu też jest genialna. Mamy, tak jak widzieliście, fotele, hamulec ręczny, dźwignię biegów charakterystyczną dla Ferrari z tą gałką, no i piękną pokrywę tutaj silnika z widocznym silnikiem, co również jest naprawdę genialne. No i kolejna rzecz, co bardzo mi się podoba, co przeszkadzało mi w innych modelach tej serii, że wreszcie Lego zadbało o to, by tylny spoiler był gładki, bo uważam, że żeby zachować tą cienką strukturę, to powinien być. No i wszystkie wloty zostały ujęte. Oczywiście lamp brakuje tutaj tego szkła, ale jest naprawdę to świetnie ujęte. Nie przeszkadza to ani gdy patrzymy na samochód z profilu, ani gdy patrzymy z przodu. To wygląda to mimo wszystko genialnie, więc brak tych szkiełek, no widocznie był ciężki do uzyskania z racji rozmiarów samochodu, naprawdę. Natomiast jest to świetne. Lusterka w formie łyżeczek, też bardzo fajny akcent, są filigranowe, malutkie. No, co tu dużo mówić, myślę, że warto kupić. Jak wiecie, był kiedyś już dostępny model F40 z serii Lego Creator Expert, który <laughs> dzisiaj kosztuje horrendalne pieniądze. Wtedy już na niego się pastwiłem. Co prawda nie miał skrętnych kół, tak jak aktualne modele serii Creator, natomiast no cóż, no tak jak mówię, no niestety jest już nie do zdobycia, a jeśli jest to w chorych pieniądzach, ale oczywiście jeśli ktoś chce, może wydać, jeśli ktoś nie chce, no to szczerze polecam ten model z serii Lego Speed Champions, bo naprawdę oddaje świetnie ducha, jest świetnie wykonany, zachowany i uważam, że ma genialne proporcje.
I co najważniejsze, jest to wydatek jakiś 100 zł, czyli stosunkowo niedużo, więc naprawdę warto. Dla wszystkich petrolheadów, no bo jak to nie mieć Ferrari F40. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania oczywiście reszty filmu. Ciao!